Zastanawiasz się, gdzie jest numer V I N w B M W? Za chwilę przedstawimy Ci, gdzie znajdziesz numer V I N w najpopularniejszych modelach niemieckiej marki. Pamiętaj, że numer V I N powinien być umieszczony trwale na podwoziu lub na nadwoziu w widocznym miejscu. Gdzie jest V I N w aucie typu hatchback? Na przykładzie B M W sto dwadzieścia pięć produkowanego w latach dwa tysiące dwunastym do dwa tysiące szesnastego widać, że numer V I N znajduje się na stałym elemencie na przegrodzie czołowej z prawej strony. Gdzie znaleźć V I N w sedanie od B M W? Na przykładzie modelu pięćset dwadzieścia możemy powiedzieć, że numer V I N znajduje się na stałym elemencie na przegrodzie czołowej z prawej strony. Zastanawiasz się, gdzie jest numer V I N w aucie typu S U V marki B M W? W popularnym modelu X pięć tabliczka z numerem V I N znajduje się na słupku środkowym lewym. Z kolei numer V I N na elemencie stałym znajduje się na wzmocnieniu bocznym prawym w pobliżu gniazda osadzenia prawego amortyzatora. Gdzie można znaleźć numer V I N w kombi? Jak widać na przykładzie B M W pięćset dwadzieścia nie zawsze znalezienie numerów nadwozia sprawia kłopoty. W modelu numer V I N znajduje się na stałym elemencie na wzmocnieniu bocznym prawym. Jeśli udało się Tobie znaleźć numer V I N, warto pamiętać o weryfikacji. Rozkodowanie uchroni Cię przed kupnem auta kradzionego lub powypadkowego. Zajrzyj na link w opisie filmu i rozkoduj numer V I N.